Drodzy mieszkańcy, w imieniu własnym oraz wszystkich pracowników Urzędu Gminy Dobra chciałam Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Te piękne święta niech będą odpoczynkiem oraz spotkaniem przy wigilijnym stole.
Drodzy mieszkańcy, szanowni goście przebywający na terenie naszej gminy, święta to czas miłości, spokoju, wzajemnych spotkań. W imieniu radnych Rady Gminy Dobra pragnę przekazać nasze najserdeczniejsze życzenia na ten zbliżający się okres Bożego Narodzenia 2023.
Dzieciom z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę, aby pod choinką były obfite prezenty, bo pewnie wszyscy byliście bardzo grzeczni i wszyscy czekają właśnie na ten najwspanialszy moment. Ale też, żeby może troszeczkę puchu białego na święta Bożego Narodzenia nam spadło.
A ze strony gminy dołożymy wszelkich starań, aby ten okres i najbliższy rok był dla Państwa jeszcze lepszy. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!